Nie ciągnie się godzinami, tylko no to jest takie wydarzenie, oni jadą, jadą. Jesteśmy uczestnikami, organizatorami. Witamy uczestników 67. zlotu motocyklistów pod nazwą FIM Rally, 67. FIM Rally 2012. Odbywa się on u nas w Polsce, w Bydgoszczy. Jest to cykliczna impreza międzynarodowa, organizowana przez motocyklistów, czyli przez nas, dla motocyklistów, gości z krajów ościennych. Formuła zlotu jest taka, że uczestniczą w nim wyłącznie motocykliści zagraniczni, sfederowani w swoich narodowych organizacjach motocyklowych. Największą atrakcją, jaka będzie dla mieszkańców Bydgoszczy, będzie to przejazd tych motocyklistów, wszystkich uczestników. Przejadą kawalkadą motocykli przystrojeni w swoje narodowe flagi, barwy, kurtki, motocykle poubierane. Odbędzie się to o godzinie 12 w sobotę i przejazd nastąpi ulicą Gdańską na dół, ulicą Modrzewiową. No, dzięki temu zlotowi, dzięki uwadze, jaką na nas zwracają władze nasze miejscowe i przy pomocy władz udało nam się również wybudować tor kartingowy, który jest zupełnie nowy, zupełnie nowoczesny, posiada międzynarodową homologację. Będą na nim się odbywały zawody rangi europejskiej i światowej.
I think it's very nice. It's my 20 years I go to FIM Rally, so I think it's okay. <laughs>